Gdy dusza kona w ciemnościach łez, a serce jęczy w krzyżu tonie, Ty, Jezu, blaskiem stajesz się w cierpieniach moich, moim schronem. Gdy światło zgasło, gdy zamilkł dom i tylko ból mnie już otula, do Twego serca wznoszę dłoń, bo tam nadzieja nigdy nie ustała. W sercu Jezusa mój pokój wieczny, tam znika trwoga, tam gaśnie lęk. Choć dusza płacze, serce krwawi, w Tobie, o Panie, odnajdę sens. Gdy drżę samotny w dolinie łez i głos modlitwy ledwie drży, Twoje spojrzenie koi mnie. Ty jesteś wszystkim, co mam dziś. W sercu Jezusa mój pokój wieczny, tam znika trwoga, tam gaśnie lęk. Choć dusza płacze, serce krwawi, w Tobie, o Panie, odnajdę sens. Jezu, Jezu, serce Twoje. Niech będzie moją wieczną W sercu Jezusa mój pokój wieczny, tam znika trwoga, tam gaśnie lęk. Choć dusza płacze, serce krwawi, w Tobie, o Panie, odnajdę sens.
Jezu, Jezu, serce Twoje niech będzie moją wieczną pieśnią.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O mój Jezu, Ty powiedziałeś, zaprawdę powiadam wam, proście, a otrzymacie, szukajcie, a znajdziecie, pukajcie, a będzie wam otworzone, wysłuchaj mnie, gdyż pukam, szukam i proszę o łaskę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Najświętsze Serce Jezusa, ufam i w Tobie pokładam nadzieję. O mój Jezu, Ty powiedziałeś, zaprawdę powiadam wam, o cokolwiek prosić będziecie Ojca w imię moje, da wam, wysłuchaj mnie, gdyż proszę Ojca w imię Twoje o łaskę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Najświętsze Serce Jezusa, ufam i w Tobie pokładam nadzieję. O mój Jezu, Ty powiedziałeś, zaprawdę powiadam wam, niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. Wysłuchaj mnie, gdyż zachęcony Twoimi słowami proszę o łaskę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Najświętsze Serce Jezusa, ufam i w Tobie pokładam nadzieję. O Najświętsze Serce Jezusa, dla Ciebie tylko jedno jest niemożliwe, nie mieć litości dla strapionych, dlatego okaż litość nad nami, biednymi grzesznikami i udziel nam łaski, o którą Cię prosimy przez bolesne i niepokalane serce Maryi, Twojej i naszej czułej Matki. Amen. Litania do Ojca Pio. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się za nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święty Ojcze Pio, módl się za nami. Wierny natchnieniom Ducha Świętego, módl się za nami. Rozmiłowany w pokorze i ubóstwie Jezusa Chrystusa, módl się za nami. Gorliwy kapłanie Jezusa Chrystusa, módl się za nami. Wierny naśladowco święty Franciszka z Asyżu, módl się za nami. W ciele swoim noszący znamiona męki Zbawiciela, módl się za nami. Cieszący się nadprzyrodzonymi darami, módl się za nami. Ozdobo zakonu franciszkańskiego, módl się za nami. Niosący światu dobro i pokój, módl się za nami. Wybrane naczynie świętości i łaski, módl się za nami. Niezmordowany w jednaniu grzeszników z Bogiem, módl się za nami. Postrachu duchów piekielnych, módl się za nami. Zdobywający serca prostotą i mocą Słowa Bożego, módl się za nami.
Nauczający bardziej przykładem niż słowem, módl się za nami. Wzorze miłości Boga i bliźniego, módl się za nami. Spotykający Chrystusa w każdym człowieku, módl się za nami. Opiekunie cierpiących, módl się za nami. Pociecho nieszczęśliwych, módl się za nami. Znoszący upokorzenia z cierpliwością, módl się za nami. Mężny wśród przeciwności, módl się za nami. Wzorze franciszkańskiego ubóstwa, módl się za nami. Wzorze czystości kapłańskiej, módl się za nami. Mężu doskonałego posłuszeństwa, módl się za nami. Miłośniku życia ukrytego, módl się za nami. Mężu modlitwy, skupienia i kontemplacji, módl się za nami. Nauczycielu modlitwy garnących się do Chrystusa, módl się za nami. Możny nasz orędowniku u Boga, módl się za nami. Módl się za nami, święty Ojcze Pio, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Boże, Ty sprawiłeś, że święty Ojciec Pio żył w ubóstwie i pokorze, by w ten sposób upodobnić się do Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Spraw, prosimy Cię, abyśmy postępując tą samą drogą, z Jego pomocą naśladowali Twojego Syna i zjednoczyli się z Tobą w pełni wesela i miłości. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Zgubiłem drogę, zgubiłem dzień. Zgasł w duszy świt, zapadła noc.
Wśród skał cierpienia idę sam, aż głos Twój, Panie, woła mnie wprost.
Gdy cisza boli bardziej niż krzyk, a łzy me modlą się beze mnie, Ty stoisz cicho u mych drzwi, z raną otwartą jak światło w ciemnie.
Gdzie płacze dusza, tam śpiewa krzyż. Tam serce Twoje bije nadzieją. Choć wszystko zgasło, Ty jeszcze tkwisz wśród popiołów, jak wiara, co nie rdzewieje.
Zadrżało serce w słowie wróć, zadrżała ziemia pod Twym spojrzeniem. Zbłąkana owca wraca znów, bo zna Twój głos, zna Twoje imię.
Gdzie płacze dusza, tam śpiewa krzyż. Tam serce Twoje bije nadzieją. Choć wszystko zgasło, Ty jeszcze tkwisz i wśród popiołów, jak wiara, co nie rdzewieje. Zostań przy mnie w nocy i dnie, Jezu cierpliwy, Tyś moim tchem. Gdzie płacze dusza, tam śpiewa krzyż. Tam serce Twoje bije nadzieją. Choć wszystko zgasło, Ty jeszcze tkwisz wśród popiołów, jak wiara, co nie rdzewieje.
Zostań przy mnie w nocy i dnie, Jezu cierpliwy, Tyś moim tchem.